Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj nie będziemy się skupiać na drzewku francuskim, ani na takim typu rzeczach. Dzisiaj ratujemy sytuację z kredytami, bo mamy ich tylko 26 tysięcy. No tak. Dzisiaj zagram sobie czołgiem DSP. No kurde, znowu mam problem z wymówieniem tego. Tak czy siak trzeba tutaj wziąć. I moi drodzy, no nie wiem, jak to dzisiaj będzie. Myślę, że dalej będziemy znowu przegrywać, bo oczywiście nie mam jakiegoś dobrego skilla w tej grze, ale trzeba próbować, no. To, co się stało, to się nie odstanie. Mam WOTA, będę w niego grał, bo jest kozacką grą. Gdzie my, na jakiej mapie my w ogóle jesteśmy? Miasto duchów? Nie, to nie miasto duchów, coś innego. To są jakieś warsztaty, garaż, węgiel i jar. Co to znaczy? W Wocie Blitzie była taka mapa podobna, ale no nie wiem, o co tu chodzi. Nie, ja nie wiem ja w ogóle, jaka to mapa jest. Na pewno w Wocie Blitzie miałem coś podobnego. Pamiętam, że w Wocie Blitzie, powtarzam to już po raz trzeci, była taka mapa, ale absolutnie nie pamiętam, jak się nazywa. Idziemy z panem z krzykiem polarnym na pozycję. No kurde, ale on zasuwa. Formuła pierwsza. No więcej. I czemu on ma tak mało HP? Co jest? 470. To nawet już 14 TP miałby więcej. Czołg czwartego poziomu. Pan Polarny Krzyk, ja i Oli 2 14. Oliwa 14. Na pewno tutaj coś ciekawego zdziałamy. On prosi go o pomoc. O, jeszcze tutaj artyleria dołożyła się sama. Dobra. Jedziemy. Jedziemy z tym śledziem. Tutaj gościu czeka. Na nas? Nie wiem, czy na nas. Ja bym się zakampił tutaj przy tej rzece. Ja bym się zakampił przy tej rzece. Ale tutaj coś czuję, że niebezpieczny obszar jest i zaraz może się stąd jakiś przeciwnik o kurde, zniszczyli nam T-34. Niewielka strata. O, legendarny czołg, moi drodzy.
T-34 na pewno jeden z bardziej ikonicznych czołgów II wojny światowej. Nie wiecie, ile Sowieci tych wyprodukowali. O, tam już jest. No, jak dostał. Kurde, biją nas. Gdzie, skąd? Gdzie to jest? Skąd oni nas biją? Nie no. Ja to zaraz zginę tym. Dostaliśmy jeszcze jakieś osiągnięcie Desperant. Tam jest jakiś gościu. To wszystko przez niego. Gościu ucieka tutaj. Nasz pan Oliwa 2. Oliwa 2 ucieka. To chłopiec szachów. Tutaj też coś działa. No zaraz mnie zabiją. No bez jaj. Ta artylerię naszą biedną już biją. KV-1. KV-1. Gość. A nie, to AEC. Myślałem, że będzie miał słabsze działa. Świetnie. Ogólnie ten czołg PDS Sratatata to jest mój najlepszy czołg. A i najwięcej zadaje, więc zrobię sobie teraz muzyczkę, bo nie chcę grać innymi słabiakami. Dobra, to była kostka Rubika. Taka. Rubika kostka. Robiłem coś tak. Coś takiego robiłem. Oceniajcie w komentarzach, jak muzyczka wyszła. Ostatecznie nikt mojego kanału nie ogląda. I się nie dziwię, bo każdy uważa, że mój kanał to jest jakieś dupsko poprzez rozdzielczość wszystkiego.
Tak, i na 20 subskrybentów. Nie, co ja, no. Jak ten film dostanie 15 lajków albo 10, no tak, jak dostanie 10 lajków, jak dostanę 10 lajków pod tym filmem, to zdradzę wam, z jakiej gry zacznę nową serię. Ale to tylko pod warunkiem, jak pod tym filmem będzie 10 lajków, bo inaczej to po prostu nie zdradzę wam tego za nic. Dobra. Może zobaczymy, co jest w trybie historii. Albo w Waffentragerze. I no. Dobra. Nie wiem, o co tu chodzi. W tym Waffentragerze. Nie no, historię pewnie nic się nie zmieniło. Bitwa. Twierdza. Nie mam czołgów szóstego poziomu. Nawet gdybym chciał mieć, to bym sobie kupił jakiegoś za 2800. A jak widzicie, mam tylko 3 złota i 115 obligacji. Sytuacja z moimi surowcami jak na razie jest do dupy. Jedyne, co tutaj ładnie wygląda, to wolne doświadczenie bojowe. Zdziwiłem się, że tylko wolne doświadczenie bojowe jest dobre. Dobra. Porażka od... A, to Pilzno było. Pilzno. Nie no, na pewno nic tutaj nie zdziałamy. O, a dostaliśmy nawet trochę kredytów. A pomimo tego, że była porażka. Dobra, jedna bitwa jeszcze. Dobra, czekamy, co się tutaj zadzieje. No ale ile czołgów tego siódmego poziomu oni tu dają? To naprawdę. Jedna z najbardziej wkurzających rzeczy w tą grę, według mnie, to jest to, że dają ci czołgi, które są nierówne z poziomem twoich czołgów. To naprawdę mnie strasznie wkurza po prostu. Pan Aulet tutaj jest, ale ja pojadę z Rudym. Gdzie jest Rudy? Widzę, że Rudy jednak wybrał tamtą trasę.
A nie, wybrał tam trasę. A tak czy siak, mam to gdzieś. My tutaj będziemy chronić trochę te niszczyciele czołgów. I trochę tam myślę, że też sobie zbierzemy punktów uszkodzeń, żeby zadać komuś. Łowca z nami jedzie. O kurde, to Polak. Hejo, hejo, łowca mu napisałem na czacie. Tą ścieżką nie idę. Pamiętam, że ta ścieżka przeklęta była. Ostatnim razem, kiedy grałem na autostradzie na tej mapie, to tą ścieżką właśnie zginąłem przez jakiś głupi czołg Pawlaka. Z Czech chyba. Czy skąd? Widzę, że tam jest problem. Nie wiem, co tam się może dziać. Tak czy siak ten gościu nas już wyprzedził. My się zakampimy tutaj za tymi skromnymi budyneczkami. Kogoś widzimy? Nie, jeszcze nie namierzyliśmy pozycji. Ale tak, jesteśmy gotowi. Jak wróg będzie chciał przejechać przez to, to my go ładnie cykniemy tutaj. <laughs> Nie spodziewa się chyba, że my go O, tam ktoś jest już. Tam ktoś... Co? Kurde, nie zajarzyłem, co się dzieje. Dobra, może go tutaj ładnie cykniemy, bo go O, widzę mnie już. Świetnie. Widać, że nie, tą pozycję opanowaliśmy, to się bardziej będzie opłacało, jak stąd będziemy blokować ich. Taka przypominajka, jak pod tym filmem dostanę 10 lajków, to zdradzę wam, ja z jakiej gry zacznę nową serię na 20 subskrybentów. Łowca tam się już niszczy. Więc my może... Kurde, oni go tam biją. A to gargamele jedne. Tak łowcę bić. Polaka. Czekaj, on jest w ogóle Polakiem, czy tak samo? Kurde. Że sobie zrobię tak.
Na razie wygląda tak, jakbyśmy tą bitwę wygrywali. Biedny Duk. Tam też już ktoś idzie. No tutaj go cykniemy raz.
Tym go nie pokonamy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Czołg zniszczony!
Co to? A te heavy. Świetnie. Przegramy to jak nic. 14 minut już ten film gra. No. Myślę, że to by było na tyle, moi drodzy. Pamiętacie, co wam powiedziałem w tej bitwie? Tak, pamiętacie, jasne, że pamiętacie, nie jesteście debilami. To by było na tyle z tego filmiku. Dwa bitwy na filmik, myślę, że to przyzwoita liczba. Trzymajcie się. Na pewno będziecie mieli dobry dzień po obejrzeniu tego filmiku. Tak, życzę wam dobrego dnia i cześć.